Świat dąży do pięknych rzeczy. Jak to jest, że my nie chcemy tworzyć czegoś, co jest piękne i jest na najwyższym możliwym poziomie? Przez wieki było tak, że to, co my robiliśmy, to, co Kościół robił, wyznaczało trendy w sztuce. Natomiast dzisiaj niejako pozostajemy z tyłu. Jest powiedzenie, które mówi o tym, że każdy człowiek ma w sercu pustkę w kształcie krzyża. Że to jest pustka, którą Pan Bóg pozostawił i którą tylko i wyłącznie On może wypełnić. Skoro tak jest, to znaczy, że każdy człowiek podświadomie lub świadomie szuka. Skoro tak jest, to znaczy, że każdy człowiek wyraża to poszukiwanie w jakiś sposób na zewnątrz. Byłem taką osobą, która szukała, świadomie, nieświadomie, szukała sensu, szukała szczęścia, szukała wypełnienia. Szukałem we wszystkich złych rzeczach, we wszystkich złych miejscach, ale Pan Bóg dobijał się do mojego serca w przeróżne sposoby. I jednym z głównych sposobów, przez które mówił do mnie, jako ochrzczonego katolika, który był niepraktykujący, a jednak codziennie odmawiał pacierz, była popkultura. Były filmy, były seriale, była muzyka. Czy Bóg może działać przez takie czasami grzeszne rzeczy, jak filmy, seriale, jak muzyka, która nie zawsze jest pełna dobrych słów, ale często pełna wulgaryzmów i innych historii, które są opowiadane i które sączą się do naszych uszu? Widzę w moim życiu, że właśnie to robił. Możemy zobaczyć w Piśmie Świętym, w Dziejach Apostolskich, moment, kiedy święty Paweł, wykorzystując to, co jest znane pewnym ludziom w Atenach, zaczyna, wychodząc od tego, głosić Ewangelię. Głosić Ewangelię o Chrystusie. I używa w tym miejscu wielu cytatów czy parafraz z filozofów greckich, z ich dzieł. Mówi o nich, pokazując, że jest zaznajomiony z tym wszystkim, że zna całą tą filozofię, zna te dzieła, a jednocześnie jest tym, kim jest, czyli wyznawcą Chrystusa. I że pomimo tego, że zapoznał się z tym wszystkim, nie zatraca swojego chrześcijaństwa, swojej tożsamości, swojej więzi z Bogiem.
A wręcz wykorzystuje to do tego, żeby głosić Ewangelię. Dzięki temu niektórzy przyłączyli się do niego i uwierzyli. Niektórzy, którzy go słuchali. Niekoniecznie były to tłumy, niekoniecznie były to masy. Niektórzy to wystąpienie w Atenach nazywają porażką ewangelizacyjną. Natomiast ja wiem, że w Królestwie Bożym nie chodzi o liczby, nie chodzi o tłumy, nie chodzi o masy, żeby po prostu były na spotkaniach i tak dalej, ale chodzi o człowieka. I Pan Bóg opuszcza 99 owiec, żeby pójść za jedną. I wiem też, że w Bożym Królestwie jedna osoba może mieć wpływ na cały naród. I to wpływ, który będzie niezatracalny. Dlatego też uważam, że ta historia, która jest opisana w życiu świętego Pawła, pokazuje nam, w jaki sposób my jako Kościół dzisiaj mamy głosić Ewangelię, w jaki sposób mamy docierać do świata, który to świat dąży do pięknych rzeczy. Kiedy widzę czasami poziom muzyki, który tworzą ludzie jakby dla samych siebie, dla samego tworzenia muzyki, dlatego, żeby po prostu być sławnymi i żeby być docenionymi, to myślę sobie, jak to jest, że wielu chrześcijan w ogóle nie idzie w tą stronę. Jak to jest, że my nie chcemy tworzyć czegoś, co jest piękne i jest na najwyższym możliwym poziomie. Przez wieki było tak, że to, co my robiliśmy, to, co Kościół robił, wyznaczało trendy w sztuce, wyznaczało trendy w popkulturze ówczesnej, jakkolwiek możemy ją nazwać. Natomiast dzisiaj niejako pozostajemy z tyłu, więc jest czas na to, żebyśmy dokonali inwazji na popkulturę, dokonali inwazji na sposób, w jaki dzisiejszy człowiek rozumuje, co mu się podoba, wykorzystując również to, co jest zawarte w samej popkulturze, tej światowej popkulturze. I dążąc do tego, aby to, co robimy, było przede wszystkim piękne i docierało do serc ludzkich. Nawet w sposób niewerbalny. Był taki czas w moim życiu, kiedy słuchałem muzyki bardzo, bardzo ciężkiej, muzyki metalowej. I ta muzyka w dużej mierze jest zanieczyszczona różnymi ideologiami, różnymi nawet okultystycznymi rzeczami. I to jest jasne, że są takie zespoły. Natomiast w swojej drodze spotykałem zespoły, które były chrześcijańskimi zespołami. Między wierszami lub bezpośrednio głosiły Ewangelię. Mówiły o tym, który zdobył serca człowieka, który ukochał człowieka, który stał się ciałem, przyjął mękę, śmierć i zmartwychwstanie, aby człowiek również mógł żyć i dożyć wiecznie. I kiedy słuchałem jako nieświadomy jeszcze, bo nie do końca rozumiałem to, co słucham, To zawsze pojawiał się we mnie jakiegoś rodzaju spokój, którego nie byłem w stanie uzyskać niczym innym. I słuchanie tej muzyki było namiastką jakiegoś przeżycia religijnego, jakiegoś przeżycia spotkania z Bogiem. I tylko w zasadzie tą drogą, jeszcze inną drogą, którą był mój kolega, rówieśnik, tylko tymi dwoma drogami Ewangelia do mnie mogła dotrzeć. Przez popkulturę i przez drugiego człowieka, który był obok mnie, który był osobą świecką i z własnej woli głosił mi Ewangelię. Święty Jan Bosko, parafrazując, powiedział coś takiego, że jeżeli chcemy docierać do młodzieży, potrzebujemy kochać to, co młodzież kocha. Więc jeżeli chcemy docierać do świata, potrzebujemy kochać to, co świat kocha. I nie mówię tu o grzechu, ale o tym, co w świecie jest dobre, co piękne, co jest godne i miłe. O tym, co również i Bogu może się podobać. Sobór Watykański II mówi o innych religiach, że zawierają w sobie ziarna prawdy. Wierzę w to, że również popkultura zawiera w sobie ziarna prawdy i na tych ziarnach możemy budować, aby głosić Ewangelię w sposób zrozumiały dla tych, którzy są na zewnątrz Kościoła. Wychodząc z tymi rzeczami, które są bliskie tym ludziom i pokazując prawdziwie chrześcijański ich sens. Ja osobiście pracuję z młodzieżą i jestem fanem takich filmów o superbohaterach. Mam świadomość, że nie wszystko, co jest w tych filmach pokazywane, jest właściwe. Że nie wszystko, co w tych filmach jest pokazywane, jest dobre i święte. Ale jednocześnie jestem w stanie te ziarna od plew oddzielić i pokazać to dobro, które w każdym tym filmie jest zawarte. Dlatego, że cały w ogóle archetyp bohatera, czy wzór bohatera i to, w jaki sposób superbohaterowie są zbudowani, jest na wskroś chrześcijański. Dlatego, że superbohaterowie pokazują nam to, kim byśmy chcieli być, a kim możemy być tylko w Bogu. Rzeczy niemożliwych, miłości, która składa siebie samego w ofierze, miłości, która zachęca nas do oddania siebie w całości. Tego nie da się otrzymać tak po prostu. To jest dar Boży. I superbohaterowie zazwyczaj mają tą cechę, że żyją tak, aby oddać swoje życie za wielu. Widzimy dużo podobieństw w superbohaterach do naszego Pana, który oddał za nas życie, abyśmy my mogli żyć. Więc niejednokrotnie możemy użyć tego, co jest w tych obrazach, co ma jakby charakter mesjański wręcz. Chodzi mi właśnie o superbohaterów, że możemy tego użyć, żeby ukazać prawdę i pragnienie, które ma każdy człowiek w swoim sercu. Miłości. Bo każdy człowiek chce być kochany, każdy człowiek chce, żeby o niego zadbano, zabiegano, żeby był po prostu w miejscu pewnego rodzaju komfortu, a my ten komfort jako chrześcijanie znajdujemy w Bożych objęciach.
I też te wszystkie filmy i w ogóle popkultura mogą nam wskazać pewnego rodzaju perspektywę, która jest nam obca, ale to nie znaczy, że jest wroga, która może rzucić nowe światło na sposób, w jaki my mamy wychodzić z Ewangelią do innych i sposób, w jaki my mamy głosić, na jakie pragnienia szczególnie w danym czasie, w danej kulturze i w danym miejscu odpowiadać, bo każda kultura może mieć różne pragnienia w zależności od czasu i miejsca i na różne rzeczy stawiać akcenty. I jeśli chodzi o tą muzykę, przez którą Pan Bóg do mnie docierał, jest pewnego rodzaju duchowość w Kościele, która bazuje na lęku, która mówi, cała taka muzyka jest zła i stawiamy na niej krzyżyk, trzymamy się od tego z dala. A ja zadaję pytanie, czy szatan ma możliwość tworzenia? Czy on jest stwórcą? Czy to on dał nam tą możliwość tworzenia rzeczy, wymyślania rzeczy, czy może dostaliśmy to od Boga? I nieraz już tego doświadczyłem, nieraz już słyszałem takie historie, kiedy ktoś z takiego środowiska niepobożnego, niereligijnego, niekościelnego nawraca się i pozostając w tym środowisku przyprowadza ludzi do Boga, wykorzystując swoją pozycję, swoje talenty, swoje rozpoznanie, swoje bycie celebrytą. On wykorzystuje do tego, aby głosić Ewangelię tym, którzy prawdopodobnie nigdy by nie usłyszeli tej Ewangelii, gdyby nie ten człowiek, który jest w danym miejscu, w danym czasie, na danej pozycji. To jest coś dla mnie niezwykłego, że w czymś tak nieoczywistym, tak niepołączonym jakby do tej pory z chrześcijaństwem, nagle okazuje się, że chrześcijaństwo może doprowadzić do inwazji na to miejsce i na Bożą chwałę używać tego, co wydawało się być nieużywalne do chwały Bożej, może doprowadzić, że ludzie przez to się nawracają. I że ci, którzy są zagubieni, otrzymują łaskę wiary, łaskę wolności. Więc jako Kościół wierzę, że nie możemy bać się tego, co jest światowe. Mówię tu o tym, co nie jest grzeszne, ale tym, co jest w jakiś sposób dla świata piękne, dobre, w tym, w czym świat się odnajduje. Między innymi właśnie muzyka, która nie musi być kojarzona z naszą kulturą. I możemy wejść w tą kulturę i możemy w tym miejscu głosić Ewangelię do tych ludzi, którzy mogliby nigdy inaczej nie usłyszeć jej. I nie możemy się bać i nie możemy skreślać całego środowiska, całego na przykład gatunku muzycznego przez to, że szatanisko dobrało się i wykorzystało tą muzykę czy tą kulturę na na swoją chwałę. Możemy wziąć tą kulturę, konkretną sferę i przemienić ją w coś, co będzie oddawało chwałę Bogu i będzie służyło do tego, aby docierać do innych. Wracając do filmów superbohaterskich, widzimy, że twórcy wyrażają swoje pragnienia przez te filmy. Widzimy, że na przykład w jednej historii, w której pewien człowiek, który był do tej pory egoistą, egocentrykiem, skoncentrowanym na sobie człowiekiem, on oddaje swoje życie, żeby uratować cały wszechświat, cały świat. I to jest coś niezwykłego i to jest coś, co my znamy, bo za nas ktoś oddał swoje życie. I to jest ta prawda, która rezonuje w sercach, ale nie jest dostatecznie nazwana i określona w życiu tych ludzi. I ci wszyscy potrzebują uznać, potrzebują spotkać tego, który to zrobił, który tak bardzo kocha człowieka. A jeżeli my będziemy stali plecami do tego wszystkiego, jeżeli będziemy mówili, to jest złe, ci ludzie są źli, nie chcemy mieć z nimi nic wspólnego, to czy nie rozmijamy się z tym powołaniem, z tym wezwaniem, które miał Pan Jezus, kiedy przyszedł na ziemię? Przyszedł, żeby być z celnikami, grzesznikami, z tymi, którzy nie są w Kościele, z tymi, którzy są z daleka, z tymi, którzy są przez świat nawet, przez świat religijny, potępieni jako ci, dla których nie ma już nadziei. A my, jako Kościół, możemy wejść tam, gdzie brakuje nadziei i tą nadzieję dać. To jest naszą rolą, aby mnożyć, aby pomnażać wiarę, nadzieję i miłość. I ta pozytywna inwazja na popkulturę, wierzę, że jest dzisiaj naszym zadaniem. Więc ja jako osoba, która szczególnie głosi do młodzieży, ja potrzebuję wiedzieć, co ta młodzież robi w swoim wolnym czasie, czym się zajmuje, w jakie gry gra, jakie seriale ogląda, jakie filmy, jakie filmiki na YouTubie, co teraz jest modne. Nie robię tego jakby przedmiotowo, bo tak muszę. Robię to dlatego, że chcę kochać to, co kocha młodzież, aby pokazać im, że jest jeszcze większa miłość, którą Pan Bóg ich darzy. Więc jeżeli chcemy docierać do świata, potrzebujemy kochać właśnie w taki sposób. Nie tylko robić to, co jest naszym przymusem, nie tylko robić to, co jest naszym obowiązkiem, ale robić coś więcej. Jeśli ktoś chce z nami iść 1000 kroków, to idźmy z nim 2000. Poznajmy człowieka, wyjdźmy do niego, wyciągnijmy swoją rękę. Także do tego wszystkiego, czym on zajmuje się na co dzień. Wiadomo, że nie możemy być wszystkim, nie każdy może być wszystkim, każdy ma swoje powołanie, ale Nie odwracajmy się od ludzi, z którymi nam kulturowo nie po drodze, ale starajmy się poznać ich kulturę, starajmy się poznać to, czym oni się interesują, abyśmy mogli znaleźć wspólne płaszczyzny i te płaszczyzny wykorzystać do głoszenia Ewangelii, bo to od momentu chrztu jest naszym prawem i obowiązkiem. Głosić Ewangelię zawsze i wszędzie. Każdy z nas, nawet świecki, ma prawo i obowiązek robienia tego wszystkiego. Więc głośmy na chwałę Jezusa i ku szczęśliwości synów ludzkich.